Ok, moi drodzy, dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Drugi filmik <laughs> pod tytułem, dzisiejszy pod tytułem Hasioczek, hasiok kropka p l i chciałam Wam pokazać, co ostatnio znalazłam i jak to wygląda. Znajdki są z dzisiaj i z wczoraj, bo tak mniej więcej jakoś tak przypadkowo gdzieś tam byłam, znalazłam, jeździłam, więc yy, tak to mniej więcej się ułożyło w czasie. Yy, no z tym światłem mam tu problem, muszę coś podłączyć. Potrzebuję tu gniazdko jeszcze. Dobra, ale to nie, nie dziś. Moi drodzy, dzisiejsza znajdka. Yy, ostatnio stwierdziłam, że potrzebuję sztalugę. No i dzisiaj poszłam na cmentarz, stała taka sztaluga yy, gotowa. Tutaj mogę dać sobie mm, jakieś pędzle albo światło dodatkowe na obraz, tylko tu muszę jakąś półeczkę dać, żeby ten obraz mi się trzymał. Ale ogólnie nie wydam na sztalugę sto złotych, tylko już mam. Także cieszę się bardzo, że mogę malować. Ona będzie tu stała na stoliczku, żebym mogła, miała tutaj troszkę światła. Jak będzie ciepło, otworzę sobie okno i będę sobie malować. To jest jedna rzecz. Taki super krzesełko. U nas to się na Śląsku nazywa ryczka. Z dziurką w środku jeszcze. Ukurzona. <laughs> Pojechałam po pudełka na paczki, ponieważ wysyłałam paczuszkę i takie coś stało. A oprócz tego, ojejku, pa, pa! Farba Śnieżka, dziesięć litrów, bardzo mało używana, tutaj jest pewnie z dziewięć, akrylowa i no, czy anioły mnie nie, nie opiekują się mną, czy wszechświat mnie nie słucha? Słucha mnie, bo robię coś z pasją i <laughs> po prostu cieszy się ze mną. No i dostałam następną farbę. Jedną mam akrylową, tą mam akrylową, a drugą mam lateksową. Jeśli będzie potrzebna lateksowa, to, to będę musiała dokupić, ale akrylowa się przyda do malowania mebli, bo bardzo fajnie się maluje akrylami meble. No, dobra, idziemy dalej. Ja dzisiaj jakaś taka zakręcona jestem i w ogóle nieogarnięta, ale dobra.
Dzisiejsza znajdka z mojego śmietnika. Baniak na wino. Chyba nawet y, cały jest, nic tutaj nie widzę, żeby coś miał. Tu ma taką ryskę, ale to jest chyba w szkle. Nie wiem, czy ją widać. Y, chyba ma z trzy do pięciu litrów, ale chyba trójka to jest. Taka, taki duży. Może sobie taki ten y, akwarium zrobię tutaj. Rybkę sobie wpuszczę i będę miała taką swoją. Tylko muszę ją tak zrobić, żeby miała jakiś punkt orientacyjny, bo w szklanych butelkach rybki tak głupieją, jak to mówią, i źle się czują, więc trzeba by tam coś jeszcze wsadzić do tej butelki, ale zobaczymy. Lampa typu Ikea, one są brudne, bo ja tutaj nie mam wody, więc nie mam jak wymyć. Szara lampka. Yy, takie są w Ikei. I podejrzewam, że to jest ikeowska, ale były też takie za P R L. One są teraz modne, bo są takie loftowe, industrial. To się ten styl nazywa i, i jest srebrna taka z, z czarnym. I druga lampa. Popatrzcie, moi drodzy, kto wyrzuca takie lampy? Ona jest na dwie, tutaj akurat nie ma klosza, ale tutaj jest. Klosz jest plastikowy. Tu jest jakieś łączenie, więc nie wiem, czy to coś y, działa, ale pewnie działa. Bo nie wiem, co za fachman tak to zrobił. No okej. Gniazdko jest, podstawa jest wysoka, jest na jakieś dwa metry, mosiężna. Widać, że jakiś remont przeszła. Nie wiem, czy pokażę. O! Już sięgam do sufitu. No, tu jest podstawa okrągła. Mosiężna lampa. I ciuszki. Ciuszki, moi drodzy, nie zbyt tam y, jakieś y, super, ale wzięłam, bo to jest robota chyba szydełkowa albo na drutach. Taka bluzeczka na drobną osobę. Taki jest ścieg. Nie wiem, czy to widać. Coś takiego. No zima się już kończy, ale piękny taki moherowy szal mroziaty. Będzie widać go? No coś tu widać.
Do tego szal yy, oliwkowy, też taki fajny. Wszystko jest wyprane, bo ładnie pachnie. I taka chusta, chusta, czy to jakiś kocyk taki nieduży. W każdym razie przyda się. Bardzo przyjemna w dotyku. W kolorystyce czerwieni z niebieskim i beżem. I to jest, moi drodzy, wszystko? Wszystko. Króciutko <laughs> dzisiaj, ale tak w miarę fajne te znajdki moje dzisiejsze i wczorajsze, także no z farby się bardzo cieszę, bo to też jest oszczędność, farba jest droga, w granicach co najmniej stu złotych, takie dziesięć litrów, więc znowu coś zaoszczędziliśmy, kochani, i będzie na coś innego, żeby można było ładnego zrobić w naszej cudownej galerii. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję za oglądanie.